Hej, witam Was serdecznie. Mam koło siebie gromadkę zwierząt. O, już poluję, poluję. Zrobiłam mu taką kaszę, której ja nie jadam, gryczanej. Resztki z kuchni. Dorzuciłam troszeczkę puszki. Oj, <laughs> włosy latają mi na wszystkie strony. No. Jak chcesz wspomóc trochę karmienie tych zwierząt, bo naprawdę jestem tu 3 dni i nikt jeszcze do tej pory nie przyjechał je nakarmić, więc zobaczymy. No daj mu też, niech zje. O, takie naturalne filmowanie. Zobaczcie, jak ten pies je. Tam jeszcze nie ma żadnego mięsa, warzywa, kasza, sos z puszki. No bo kolejna kasza czeka, ale już będzie z mięskiem. Więc tak jak powiedziałam, jak chcecie wspomóc, bo będę tutaj dość dłuższy czas. Jak dojechaliśmy, to na kanale Amelki Hejka, tu Amelia. Będą zdjęcia, nie wiem, czy już będą zdjęcia, jak puszczę ten film, czy dopiero Amelka próbuje tam, no bo ona samodzielnie montuje wszystko, oczywiście troszeczkę jej pomagam, ale jesteśmy w takim oto pięknym terenie. Zaraz tu, o, tam widać góry i tak dalej. Idę do obiadku swojego. Taki zwykły dzień, kalafiorek zapiekany, tu już kolejna porcja czeka, rosołek się gotuje. Oczywiście kalafior jest dla Amelii nienormalnym jedzeniem. Poprosiła mnie dzisiaj, żebym ugotowała normalne jedzenie. No, jak zobaczyła kalafior. Oj, takie naturalny bałagan, jak widzicie. Tak jak powiedziałam, chcecie wspomóc, ja troszeczkę już te pieski tutaj dokarmiłam. Wczoraj byłam na zakupach, powiem tak, chciałam wielki worek kupić, no ale stwierdziłam, że no niestety nie jestem w stanie tak wszystko. Już mi jeden worek zjadły, teraz dwie ostatnie puszki mam, zjedzą, kaszę wykorzystałam jaką mam. Więc wyślijcie na konto Amelki pieniążki z dopiskiem karma dla zwierząt. Całe te pieniążki przeznaczymy na to, żeby pojechać, zakupić. Są tutaj 3 wielkie psy. Nie jest jeden, ale 3 wielkie psy i przez te 3 dni one nic nie jedzą. Aż się dość, powiem tak, dziwię, że one nie są agresywne, jak na to, że one prawie nic nie jedzą. Nieciekawie. Jeden dostał za mało misek do karmienia.
Ej, ej! Nie ma. No i tak jest. Jeden dostał z sosem, drugi samą kaszę. Zobaczcie, sama kasza i tam warzywka zarzucone, bo naprawdę już nie mam. I patrzcie, jak pies ten je. Mój to w ogóle by tego nawet nie ruszył. Za dużo w tyłku. <laughs> A tu jest właśnie jeden, jeszcze ten pies, co wam pokazywałam. I tam gdzieś jeden jeszcze szczeka. Też biały, ale go już teraz nie widzę. On dostał wcześniej. Jakiś zaraz stary chleb znajdę z mięskiem, wymieszam temu czarnemu. No bo wszystkie po kolei dostały. Tylko jeszcze ten czarny właśnie nie dostał. One tu sobie pod tym dachem nocują, zaraz wam pokażę. Tutaj na tej flanelce, albo na tych kanapach już wyżartych. O, takich. One chyba tak porobiły, nie wiem. I tak całą zimę chyba tutaj są i jedzą resztki, co im ludzie rzucą. Chcesz się przyłączyć do takiego datku? To wpłać pieniążki z dopiskiem na karmę. I ja bardzo chętnie kupię tu im suchą karmę, czy jakąś kaszę, czy puszki. I chętnie im dam. Jeszcze mam trochę psiego żarcia, więc trochę coś tam dam, ale no nie wszystko, dlatego że też mam swojego psa. Więc ile będę mogła dać, tyle dam. A tam widziałam tego psa. Teraz idę. O, jest. I tu jest właśnie ten. On leci, bo myśli, że żarcie dostanie, a tu lipa. Już tamten zjadł. Trochę niebezpieczne dawanie tak psom, ale zobaczcie, normalnie w 5 sekund to zjadł. Ja dopiero co mu podałam. No fajne są pieski. Idą. No ale Nie wszystkie jestem, tak jak mówiłam wcześniej, w stanie nakarmić. Taka zasada, kto pierwszy dorwie się do miski, ten zjada ją do końca. Dlatego staram się każdemu po kolei dać, jak mogę. Dobrze, że wyglądają inaczej, <laughs> to przynajmniej wiem, komu dałam.
Prosimy o pieniądze na karmę.
A ja chciałabym jeszcze dopowiedzieć Wam, że dzisiaj konkurs na gimbala został zakończony. Leci do Joanny. Pozdrawiam też. Teraz czekajcie na następne konkursy. Aha, jeszcze tak. Latarka do Ewy poleciała i druga latarka czołowa do Roberta poleciała. Co jest do wygrania w obecnym konkursie? Takie mini puzzle dla maluchów. To są klocki drewniane, tam były, a tu są takie puzzle już kartonowe. To jest pierwszy zestaw do wygrania, a tu jest drugi zestaw i jak widzicie już troszeczkę dla ciut starszego, czyli zwierzątka. Kolejny, trzeci zestaw. Trzeba nawlec odpowiedni wzór na sznureczek. I tu jest czwarty do wygrania zestaw. To są też takie puzzle, które dziecko musi przekręcić, aby ułożyć. Szczegóły w opisie.